Siema, z tej strony Bober i w tym filmie zrobimy sobie bardzo, bardzo prostą farmę złota w Minecrafcie. Oczywiście ta farma nie będzie należeć do najwydajniejszych farm, ale po prostu zróbmy sobie na początku chociaż taką, może w przyszłości sobie ją ulepszymy, więc tak naprawdę widzimy się za moment, jak zbiorę wszystkie materiały do budowy. Więc dobra widzowie, ogólnie jesteśmy już po przerwie, materiały do budowy to są dwie skrzynki, 10 trapdorów, 6 drabinek i 6 hopperów. Oczywiście wziąłem trochę więcej tych rzeczy, więc zobaczymy pod koniec, ile z tych wykorzystam. Na początku trzeba na 5 długości dać o właśnie w ten sposób oraz 3 szerokości. Dobra. Coś takiego powinno być. Dobra. Ogólnie chyba jest zrobione git. Tylko na ile głębokości to jest dobre pytanie. I bym obstawiał, że dziś to będzie na 2 głębokości, jak się nie mylę. Albo jednak na 3. Na 3 głębokości trzeba to wykopać, więc raz, dwa i 3 mamy. Dobra. Okej, coś takiego widzowie. Więc jeśli już zrobimy taką oto dziurę na 3, to trzeba dać na środku tutaj skrzynkę. Znaczy, no powiedzmy na środku. Następnie do tej skrzynki trzeba dać 6 hopperów, czyli jeden tu, drugi tu, trzeci tu, czwarty tu, piąty tu, szósty tu. Tylko ja zrobiłem to trochę zbyt długie. O, teraz jest git. Następnie oczywiście widzowie musicie zrobić... Czekajcie, tylko wolę się upewnić co dalej. Oczywiście netherrack i trapdory. O, coś takiego. Następnie trapdoor jeden tu, drugi tu, trzeci tu. Tu oczywiście drabina. I teraz następnie tak. Z drugiej strony trzeba dać kolejny, trzeci trapdoor i tak dalej. Oraz z tej strony również, tylko poczekajcie, bo ja to źle zbudowałem. Więc ja szybko wyjdę stąd, dobra. I tu powinno być ogólnie coś takiego. Jeśli już to zbudowaliśmy, następnie trzeba będzie dać oczywiście netherrack. Dobra. W skrócie ogrodzić całą tą naszą farmę.
Tylko więcej netherracku, o. Dobra. Następnie, jeśli się zbudowało już taką farmę, znaczy nie taką farmę, znaczy no, zbudowało się po prostu tyle, ile już zbudowaliśmy. Dodać trzeba jeszcze o tu. No i wygląda to następująco ogólnie. Czyli w skrócie dajemy coś takiego. W tym miejscu dajemy po prostu drabinkę. I teraz nam jedyne co pozostało to zlurować pigliny. A, tylko jest jeden zasadniczy problem. Tu jest ogólnie zbyt nisko. Dobra. Więc coś takiego ogólnie trzeba zrobić tu. Jeśli to zrobiliśmy, wystarczy zlurować oto wszystkie nasze te pigliny w następujący po prostu sposób, wchodząc o tutaj. I one powinny tu spaść. Co jest? Okej, wiem co zrobiłem źle. Ponieważ te pigliny powinienem lurować łukiem, bo one tak tutaj nie wpadną sobie. Więc coś popsułem z farmą. Więc poczekajcie widzowie, ja ją tylko naprawię. Ogólnie dobra, naprawiłem chyba tą farmę, po prostu tutaj trzeba było zrobić taką szparę, więc wchodzimy sobie w tym momencie tutaj. Podchodzimy sobie o tu. I te pigliny będą tu powoli spadać. Okej, trochę już ich tu wchodzi. Ja oczywiście dostaję obrażenia, gdy zbyt blisko podchodzę i wystarczy teraz robić w skrócie po prostu coś takiego. I dropi nam bardzo dużo fajnych ilości tych gold nuggetów. I nie tylko gold nuggetów. I jeszcze zgniłe mięso tam wpada i jeszcze inne takie. Trochę expa. Więc ogólnie farma wiadomo, że do jakichś efektywniejszych nie należy. Można sobie w niedalekiej przyszłości zrobić prawdziwą automatyczną farmę, bo trochę tego wpada, ale to nie są jakieś ogromne ilości. Można ogarnąć więcej, wiadomo, tych jeszcze piglinów. Tu idą jakieś dwa, ale to je zabijemy. Te pojedyncze. Dobra. I ogólnie, żebym wiedział, gdzie ta farma jest, jakby, więc sobie zapiszę kordy. Więc dobra, to są takie kordy. W następnym filmie po prostu będę musiał, czy w jakimś następnym po prostu, jakim będę budować już farmę automatyczną, czy coś będę chciał tu przyjść, to mam kordy. A tego trzeba zabić. To jest.
Ty, bo ja mam 3 HP. Ty, półtora serduszka. Zaraz mi totem padnie na piglinie. Dobra. Więc ogólnie farma jest mega, mega fajna moim zdaniem. No wiadomo, jest jakby łatwo w budowie, więc jakby do najefektywniejszych nie może należeć. No ale jak na to, w jakim czasie zdobyliśmy tyle gold nuggetów, ile rotten flesha, moim zdaniem było warto. Oczywiście ten film będzie trochę krótszy, bo ostatnio mi się jakoś z czasem niezbyt udaje jakby czas zorganizować na jakąś lepszą farmę. Więc po prostu nie udało mi się zorganizować czas na zbudowanie farmy gunpowdera, bo ja chciałem zbudować taką bardziej efektywną, taką typowo większą, ale nie dość, że dużo materiałów potrzeba było na nią, bo chyba z 18 staków bloków, taką już dużą, porządną farmę, bo gunpowder nam bardzo potrzebny, ale można zrobić tą farmę jeśli jeszcze się uda oczywiście ją zrobić w sierpniu. Jeśli nie, no to można ją zrobić po prostu już w wrześniu, ponieważ no farma jest dosyć wymagająca, jeśli chodzi o materiały i o czas, ale jeśli się uda, no to po prostu spróbuję ją w niedługim czasie zbudować. A tak naprawdę tyle będzie już ode mnie w tym filmie. Dziś taki trochę luźniejszy film wleci, ale mam nadzieję, że też wam się oczywiście spodoba. Możecie oczywiście w komentarzu też pisać, jakie gry chcielibyście w ogóle zobaczyć na moim kanale. Bo na razie wiadomo, nagrywam tylko z Minecrafta, bo tak naprawdę w Brick Rigsie już nie nagrywam jakby tych serii z wypadków. Chociaż to był taki trochę test, ta seria. No i można powiedzieć, że miało zasięg spoko jakby, ale na razie zbytnio jej nie wrzucam, ale może niedługo się pojawi odcinek nowy, kto wie, kto wie. Więc ogólnie jakby tylko nagrywam teraz Minecrafta, więc możecie śmiało pisać w komentarzach propozycje, jakie gry byście chcieli zobaczyć ogólnie na moim kanale, albo jakie byście chcieli po prostu obejrzeć, nie? Więc dobra, tyle tak naprawdę będzie już ode mnie z tego filmu. Oczywiście, jeśli ktoś jest nowy, jeszcze nie zostawił suba na moim kanale, to polecam zrobić, ponieważ chciałbym wbić pod koniec tego roku, chciałbym mieć na kanale zebrane 1000 subów. Jest to możliwe, ale jest dosyć trudnym celem. Tak samo jeśli komuś się spodobał film, może zostawić łapkę w górę. Oraz tak jak mówiłem, możecie w komentarzu napisać grę, którą byście chcieli zobaczyć na moim kanale, ewentualnie propozycję na następny film. No i dobra widzowie, to było tyle w tym filmie. Siema.